Dzień dobry drodzy widzowie, dziękuję, że włączyliście ten film. Już na początku powiem wam szczerze, to będzie jedno z ważniejszych wideo. Długo się do tego zabierałem i uważam to za bardzo duży projekt. Dlatego serdecznie zapraszam do obejrzenia całości. Jest to film poświęcony fabule w Overwatchu, a właściwie teorii, która prawdopodobnie rządzi tym światem. Otóż Overwatch mocno nawiązuje do greckiej mitologii. Moim zdaniem istniejące w tym uniwersum elementy antycznej religii są w jakiś sposób ważne i sądzę, iż jest tu ukryta wielka tajemnica, na której w przyszłości będzie się opierać któraś z nowości. Dlatego zapraszam już do filmu, w którym będę przedstawiać przykłady potwierdzające moją teorię. A tego trochę będzie. Zaczynamy. Na początek kilka słów wstępu. To, co za chwilę usłyszycie, może brzmieć jak jakaś teoria spiskowa. Dowody na siłę wyciągnięte tylko po to, by ją potwierdziły. Czyli jeśli chcesz w coś wierzyć, to wszędzie się doszukasz argumentów. Jednak trzeba pamiętać, że to nie jest prawdziwy świat, tylko wykreowany przez twórców cegiełka po cegiełce. Już nieraz się przekonaliśmy, że u Blizzarda nic nie jest przypadkowe. Ogólnie w tym uniwersum jest wiele odniesień do wierzeń oraz kultur z całego świata, zarówno starożytnego, jak i współczesnego. Ale jest wyraźnie widoczna przewaga ilości odniesień do greckiej mitologii i nie ma tu mowy o przypadku. Jednak pytanie brzmi, czy to faktycznie ma jakieś znaczenie, czy może Blizzard po prostu od tak sobie nawiązał do tej religii, żeby było ciekawie. To już zostawię waszej ocenie. Zatem zacznijmy od pierwszego przykładu, a wraz z czasem będę przechodził do ciekawszych nawiązań, aż ostatecznie pospekuluję, do czego to wszystko może doprowadzić. Okej, w końcu po tak długim wstępie zaczynam prezentację przykładów. Pierwszym z nich jest towarzysz Bastiona. Ptak, który podróżuje z Omnikiem, nazywa się Ganimedes. A Ganimedes był kochankiem greckiego boga piorunów Zeusa. I tak jak Zeus zakochał się w tym śmiertelniku, tak widać, że Bastion również jest przywiązany do swojego kompana. Prawie za każdym razem, gdy zapowiadano nowego bohatera czy coś w tym stylu, Blizzard przedstawiał nam to poprzez takie jakby kadry z programu z wiadomościami na kanale Atlas News. A w mitologii greckiej Atlas był tytanem, który został przez Zeusa skazany na wieczne dźwiganie sklepienia niebieskiego. A propos Zeusa, na pewno wiecie, gdzie znajdowała się siedziba jego i pozostałych greckich bogów. Na górze Olimp. A kto w Atlas News jest dobrze nam znanym reporterem i ekspertem do spraw Overwatch? Olympia Show. <laughs> Widać, że Olimpia jest bardzo zainteresowana tym, co czeka ludzkość w obliczu kryzysu i nie ukrywa, iż w reaktywowanej organizacji widzi nadzieję. Jestem ciekaw, czy będzie miała jakąś ważną rolę w fabule. Dobra, wracając do Atlasa. Wcześniej wspomniałem, że był on tytanem. Tytani to byli bogowie drugiego pokolenia, zrodzeni z pierwotnych bogów, takich jak Gaja i Uranos. Olimpijscy władcy, jak Zeus, byli bóstwami trzeciego pokolenia.
Część z nich była potomkami tytanów. Jak na pewno wiecie, zanim powstało Overwatch, Blizzard pracował nad ich najśmielszą grą, ogromnym MMO, które miało być następcą World of Warcraft. Pracowano nad nią około 7 lat, mimo to właściwie nic się o niej nie dowiedzieliśmy, a projekt został porzucony. Poznaliśmy jedynie nazwę kodową gry. Pamiętacie, jak brzmiała? Tak jest, Titan. Dobra, ale słowo tytan już niekoniecznie oznacza postać z mitologii greckiej. W dzisiejszych czasach to jest po prostu synonim potężnej istoty. Ale słuchajcie dalej. Gdy porzucono Titana, po jakimś czasie rozpoczęły się prace nad Overwatch i najnowsza gra Blizzarda to tak naprawdę Feniks powstały z popiołów anulowanej produkcji. Wiele elementów z Titana znajduje się w Overwatch i jestem pewien, że nie inaczej jest z fabułą. Otóż Overwatch również posiadał nazwę kodową, a brzmiała ona Prometeusz. <laughs> Ta nazwa nawet obecnie istnieje ukryta w plikach gry. Prometeusz był tytanem, bratem Atlasa. I jak pewnie niektórzy z Was wiedzą, to Prometeusz stworzył ludzi, ulepił ich z gliny na podobieństwo bogów i dał im duszę. Podarował również ludzkości ogień, co rozgniewało Zeusa, gdyż ogień był przywilejem bogów. To dzięki ogniowi rozpoczął się rozwój cywilizacji. Za karę Prometeusz został przywiązany do skał Kaukazu i od tej pory każdego dnia przylatywał orzeł. Zjadał jego wątrobę, która następnie odrastała. I teraz ośmielę się przedstawić jedną z moich teorii. A co jeśli tytani w świecie Overwatch to są omnie i Prometeusz jest tym omnium, które sprzeciwiło się woli bogów i dało omnikom wolną wolę? I tak jak Zeusowi nie spodobał się posiadający boską cząstkę twór tytana, tak w Overwatch człowiek darzył świadomych omników niechęcią. Kolejny przykład jest oczywisty, czyli sztuczna inteligencja, która doradza Winstonowi, Atena, grecka bogini mądrości, sztuki i sprawiedliwej wojny. Nie wiemy, czym dokładnie jest Atena w Overwatch, jaka była jej rola i skąd się wzięła. I teraz zdradzę wam, że niegdyś ten film miał być trochę inny. Otóż w pierwszej zapowiedzi gry ten znak widzimy dwukrotnie na dwóch różnych robotach. Przez kawał czasu myślałem, że logo Ateny to logo firmy, która stworzyła linię robotów i sztuczną inteligencję do kontrolowania ich. Niestety, krótko po premierze animacji Starzy Znajomi, Blizzard wyjawił, że umieścili znak Ateny na koncepcie Echo tak po prostu, by wypełnić pustą przestrzeń i te dwie istoty nie są w żaden sposób ze sobą powiązane. To dosyć mocno zaburzyło moją teorię. Wcześniej wiele rzeczy trzymało się kupy, a teraz może się okazać, że pozostałe elementy również mogły być umieszczone od tak po prostu. Ale spoko, nie traćmy nadziei i oglądajcie dalej. Uważa się, że Atena może być tym boskim programem, o którym wiele się mówi. Kiedyś rozwiano kilka wątpliwości i Blizzard wytłumaczył, iż boski program nie oznacza stopnia zaawansowania sztucznej inteligencji, że jest jakoś niesamowicie potężna, lecz po prostu oznacza kolokwialną nazwę dla jednostki, która posiadała konkretną funkcję.
Moim zdaniem boskimi programami nazywano zwykłe sztuczne inteligencje, ale których zadaniem było kontrolowanie pozostałych omników. Mówiono na nie boskie, gdyż ich imiona po prostu odnosiły się do starożytnych bogów, na przykład Anubis. Okej, teraz zajmijmy się trochę łaską. Ta bohaterka jest w posiadaniu kaduceusza, leczącej laski. Na początku, gdy się w to zagłębiłem, to pomyślałem, że Blizzard użył błędnej nazwy. Otóż pewnie kojarzycie taki symbol. Jest to laska Asklepiosa i jest to symbol medycyny, czyli dziedziny, którą zajmuje się Angela Ziegler. Przedstawia kij z oplatającym go wężem. Natomiast kaduceusz jest symbolem pokoju oraz handlu i przedstawia kij zakończony skrzydłami z oplatającymi go dwoma wężami. W Stanach Zjednoczonych często jest błędnie używany jako symbol medycyny, stąd moje wątpliwości. Ale zacząłem więcej czytać o kaduceuszu i ta laska była atrybutem boskiego posłańca Hermesa. Ponadto było jeszcze inne bóstwo, które też posiadało laskę zwaną kaduceuszem. Jej imię po polsku oznacza tęczę lub tęczówkę, czyli element oka. W Overwatch mamy do tego nawiązanie. Pass into the Iris. Tak jest. Iris to było imię greckiej bogini, która służyła innym bogom jako herold. Na dodatek posiadała ona zdolność tworzenia tęczy, a w starożytnej Grecji ten łuk symbolizował połączenie między niebem a ziemią, między Bogiem a człowiekiem. Innymi słowy, symbolizował różnego rodzaju więzi między bogami a ludźmi. A czyż to nie o tym mówił Tekardamondata w filmie Zlecenie? Czyż wiara omnickich mnichów nie sprowadza się do pojednania ludzi i robotów? Akurat Iris na polski zostało błędnie przetłumaczone jako źrenica, ale sądzę, że zrobiono to specjalnie, bo brzmi to znacznie lepiej. No wyobraźcie sobie, wszyscy jesteśmy jednością z tęczówką. No i też od dawna zadajemy sobie pytanie, czy ta źrenica ma jakiś związek ze spiskiem, który odkryła Sombra z tym okiem. W tym odcinku ponownie do tego wrócimy, ale zostańmy jeszcze chwilę przy łasce. Ta bohaterka posiada interesującą skórkę, czyli skrzydlata Wiktoria. To również jest nawiązanie. Wiktoria to inne imię bogini Nike, czyli uosobienia zwycięstwa. Jest patronem sportowców, dlatego ten skin został dodany na letnie igrzyska. Przyjrzyjmy się chwilę rywalce Angeli, czyli Moirze. Ona jest jeszcze ciekawsza. W mitologii greckiej istniały trzy siostry, córki bogini ciemności Nyx. Nazywały się one Moiry. Moiry były boginiami losu i posiadały nici życia, które przecinały. To one decydowały, kto ma żyć, a kto umrzeć i stały się symbolem nieubłaganego przeznaczenia. Siostry te znały też przyszłość. Sami przyznajcie, że to idealnie pasuje do charakteru Moiry. Ta bohaterka uważa, iż posiada władzę nad życiem oraz śmiercią, co też można usłyszeć w jednej z jej kwestii.
Jedna ręka daje, Druga odbiera.
Moira jest ucieleśnieniem bezlitosnego losu. Zanim przejdziemy dalej, odkryłem kolejny kontrast między Łaską a Moirą. Otóż Blizzard w tej drugiej bohaterce umieścił elementy innych bogiń, również córek Nyksu. Kery, bo tak się one nazywały, były okrutnymi boginiami śmierci, które krążyły nad ludzkimi polami bitew i wybierały tych, którzy mają umrzeć. Mówi się, że były wysłanniczkami Moir, wbijały swoje pazury w poległych i wyssały z nich krew. Rozumiecie? Pazury, wysysanie. I teraz tak, eksperci twierdzą, że istnieje pewne powiązanie między mitologią grecką a nordycką. W obu religiach istnieją boskie istoty krążące nad polami bitew. Jednak o ile w greckich wierzeniach te istoty, czyli kery, są okrutne i kojarzone z destrukcją oraz śmiercią, tak w nordyckich wierzeniach boskie kobiety wojowniczki uśmiercały najdzielniejszych wojowników, by następnie ich dusze zasiadły u boku innych w Walhali. I te kobiety to były walkirie. A jak się nazywa strój i superzdolność Łaski? Czyli wyraźnie widać, że tworząc te dwie postacie, Blizzard wziął pod uwagę powyższe powiązanie. I to, że Łaska oraz Moira mają ze sobą wiele wspólnego, jest jeszcze bardziej spotęgowane przez pewną bardzo interesującą ciekawostkę. Ona tylko pokazuje, jak Blizzard dba o detale. Na pewno znacie Piotrusia Pana, głównego bohatera szkockiej powieści dla dzieci. Najbliższą przyjaciółką Piotrusia Pana jest Wendy Darling, ale jej pełne imię to Wendy Angela Moira Darling. <laughs> Czy to może być przypadek? Dobrze, moi drodzy, przechodzimy do dalszej części. Tyle gadam o tej greckiej mitologii, o tych mniej lub bardziej luźnych nawiązaniach, a w Overwatch mamy przecież grecką mapę. Ilios. I sama jej nazwa już się odnosi do mitów. Otóż Ilios to inna nazwa dla Iliady, dzieła Homera opowiadającego m.in. o wojnie trojańskiej. Bowiem na starożytne miasto Troja mówiło się również Ilios, a samo to słowo oznacza słońce. Tak jest, Ilios oznacza słońce. Na pewno kojarzycie tę wielką statuę na morzu, którą wyraźnie widać z ruin. Sądzę, że w jakiś sposób jest ona ważna i możemy się domyślić, do czego nawiązuje. Podpowiedź znajdziemy w ikonach gracza, gdyż ta statua posiada swój awatar i nazywa się Kolos. Pewnie słyszeliście o 7 cudach starożytnego świata. Jednym z nich był Kolos Rodyjski. Ogromna statua ustawiona u wejściu do portu Rodos. Wysoki na 30 metrów posąg przedstawiał boga Heliosa, a Helios był personifikacją słońca. Według mitologii zasiadał on w złotym rydwanie i podróżując nim po niebie kontrolował cykl dnia i nocy. Widzicie? Statua Heliosa na Ilios. <laughs> Jedna rzecz mi się nie zgadza. Co prawda ten posąg w grze na pewno nawiązuje do Kolosa z Rodos, lecz jest to raczej luźne nawiązanie. Nie do końca znamy wygląd Kolosa, gdyż został zniszczony w wyniku trzęsienia ziemi ponad 2000 lat temu. Wiadomo, że przedstawiał Heliosa, a jak wiemy, każde z bóstw posiadało jakieś swoje atrybuty. A do Heliosa na pewno nie należał miecz czy hełm. Należały one do kogoś innego, ale wrócimy do tego później.
Zanim przejdziemy dalej, jedna luźna ciekawostka. Mówiłem o 7 cudach starożytnego świata, a w Overwatch jest jeszcze jedno nawiązanie. Jednym z cudów były wiszące ogrody w Babilonie. Obecnie ruiny Babilonu znajdują się w Iraku. A która mapa w Overwatch jest położona w tym kraju? Oaza. Niestety nie wiadomo, jak dokładnie wyglądały wiszące ogrody, gdyż ta konstrukcja również została zniszczona przez trzęsienie ziemi. Jednak tak przedstawia się wyobrażenie tego cudu. No sami przyznajcie, że ogrody na oazie wyglądają bardzo podobnie. Ale wróćmy już do tematu dzisiejszego filmu. Wraz z wprowadzeniem nowej mapy do Deathmatch dowiedzieliśmy się, że wykopaliska na Petra, Ilios i Ayutthaya prowadzi ta sama grupa archeologów. Na jednym z ekranów widzimy maile od innych specjalistów. W wiadomości przeczytać możemy, że w wykopaliskach na Ilios odkryto statuły Ateny, Hery oraz Afrodyty i prawdopodobnie odnalezione zostaną kolejne. Potwierdza to tekst na tablicy informacyjnej na wieży Lijiang. Kiedyś było tam napisane, iż statuły ze starożytnej Grecji zostały odkryte na Ilios. Padło też pytanie, kim jest ta grupa archeologów? Całkiem możliwe, że mają swoją siedzibę w oazie, gdyż w jednym ze spawn roomów zobaczymy jakąś kamienną płytę, prawdopodobnie odnalezioną w ruinach Petry. Niestety na oazie nigdzie nie ma loga tego ugrupowania, ale wszystko wskazuje, że właśnie z tego miasta pochodzą. Zwłaszcza iż lider archeologów ma na nazwisko Faisal, a Faisal I był królem Iraku na początku XX wieku. A propos tego lidera, na Petrze znajdziemy jego tablet i na nim wiadomość do osoby, która najwyraźniej finansuje wykopaliska. Zapewne słyszeliście o teorii, że to Szpon potajemnie finansuje prace archeologiczne i jest kilka wskazówek. Po pierwsze, jak już przed chwilą powiedziałem, najprawdopodobniej grupa badawcza ma swoją siedzibę w oazie, a nie jest tajemnicą, że Szpon finansuje m.in. pracującą tam Moirę i interesuje się badaniami prowadzonymi w mieście. Ta organizacja terrorystyczna chce położyć łapy na artefaktach znalezionych na Ilios i nie tylko. Gdy zaczynamy grę na greckiej mapie, usłyszeć możemy kwestię Ateny.
W ciągu ostatniego tygodnia wykryto w tym rejonie aktywność agentów szponu. Przypuszczam, że chcą wykraść nowo odkryte artefakty z ruin świątyni na szczycie Ilios.
Jak słyszeliście, Atena wykryła obecność szponu. Jednak może być ona w błędzie, gdyż według niej Talon chce ukraść odkryte artefakty. Ale czemu mają je kraść, skoro to oni finansują wykopaliska? No, nieważne, kradną czy nie kradną, tak czy siak położyli łapska na artefaktach. Na Ilios znaleźć możemy dwie statuły, Ateny i Hery. Hera była boginią płodności, rodziny i tym podobnych, tak tylko zaznaczam. Jednak skąd wiem, że statuły przedstawiają te bóstwa? Otóż w XVIII wieku brytyjski rzeźbiarz Joseph Nollekens stworzył rzeźby trzech mieszkanek Olimpu. I jak sami widzicie, Blizzard zainspirował się dziełem Nolkensa.
Pomnik Hery znaleźć też możemy na Rialto, a konkretnie to w siedzibie Szponu. Nie wiadomo, czy jest to ta sama statua, czy inny egzemplarz, który wygląda tak samo. Tak czy inaczej, to byłby jeden z dowodów, iż to właśnie Szpon finansuje wykopaliska. Kolejną poszlakę znajdziemy na Chateau de Guilla. Na jednym placu znajduje się pewna rzeźba. I Michael Chu wyjawił, że przedstawia boginię Afrodytę. Czyli widzicie, na Ilios odkryto statuły trzech bogiń i już dwie z nich zobaczyć możemy w miejscach związanych ze Szponem. Istnienie tego posągu na Chateau wskazuje na to, iż trupia wdowa przywłaszczyła go sobie. Ale akurat ta rzeźba nie posiada pewnego wspólnego mianownika z rzeźbami Ateny i Hery. Otóż wcześniej wspomniany artysta Nolkens inaczej przedstawił Afrodytę. Natomiast interesujące jest jabłko, które ona trzyma. Otóż jest ciekawy mit, który moim zdaniem Blizzard wziął pod uwagę, wybierając te trzy boginie. Jedną z przyczyn, które rozpoczęły wojnę trojańską, był spór między Ateną, Herą i Afrodytą. W mitologii bogini niezgody Eris nie została zaproszona na wesele Tetydy oraz Peleusa. Urażona przybyła na nie i rzuciła w stronę biesiadników złote jabłko, mówiąc, że należy się one najpiękniejszej z obecnych tu kobiet. Każda z trzech bogiń stwierdziła, iż to jej się należy złoty owoc. Gdy spór się nasilał, Zeus nakazał, by udały się one do śmiertelnika Parysa, by on zdecydował, która jest najpiękniejsza. Dotarwszy do niego, Atena, Hera i Afrodyta zaczęły mu składać obietnice, co dostanie w zamian, jeśli którąś wybierze. Afrodyta oznajmiła, że Parys otrzyma rękę najpiękniejszej kobiety na ziemi, królowej Sparty, Heleny. Parys wybrał boginię miłości i porwał Helenę, co doprowadziło do wojny. I właśnie stąd jabłko w rękach tej rzeźby. Wcześniej mówiłem o właścicielce Kaduceusza, czyli bogini Iris. Słowo Iris przede wszystkim kojarzy mi się z religią omnickich mnichów. Na BlizzConie sprzed półtora roku Blizzard uchylił rąbka tajemnicy i w trakcie specjalnego panelu Archiwa przedstawiono proces powstawania gry. Opowiadano również o projekcie Titan i o tym, ile elementów z tego MMO znajduje się w Overwatch. Pokazano nam grafiki postaci, które zostały w całości przeniesione z Titana do Overwatch. Widzimy znajome postacie jak Torbjorn czy Łaska. I moi drodzy, przedstawiam wam koncept art Echo, czyli Iris. Jak sami widzicie, widnieje na niej logo Ateny, ale tak jak wcześniej mówiłem, to już nie ma żadnego znaczenia, więc zignorujmy te logo. Nie zmienia to faktu, że nazwą kodową Echo było właśnie Iris. Nie widzę jednak związku tej Iris ze źrenicą, o której mówił Tekarda Mondata. To bardziej wygląda tak, jakby tę nazwę kodową wymyślono na szybko. Jeszcze chwilę przyjrzyjmy się postaciom z tej grafiki. Zainteresował mnie koleś w prawym górnym rogu, czyli Troy. Prawdopodobnie jego imię nawiązuje właśnie do wcześniej wspomnianej Troi, a obok niego postać o nazwie Helio, czyli z pewnością odniesienie do omówionego w tym filmie boga Heliosa. Co też ciekawe, jego już gdzieś mogliśmy zobaczyć. W filmie Reaktywacja, gdy Winston wysyła sygnał do byłych agentów, jeden z nich wygląda o tak.
Jest to właśnie Helio. Zastanawiam się, czy Blizzard miał już obmyślone, kto kim jest, czy po prostu użyli stare i nieaktualne koncept arty. Za to kolejny przykład już może być ciekawszy. Otóż na tym panelu archiwa Blizzard przedstawił też grafiki lokacji z projektu Titan. Widzimy znajome mapy jak Hanamura, Numbani, Anubis, Kings Row. To mi wygląda na mecha z zakładów Volskaya. Jak wiemy, nad Titanem pracowano jakieś 7 lat. Podobno gra była skończona nawet w 80% i wiele pomysłów zostało zaimplementowanych w Overwatch. Więc mamy solidne podstawy sądzić, iż pod tą zamazaną przeze mnie lokacją skrywa się coś, co kiedyś może pojawić się w grze. I prawdopodobnie jest to centralna część Omnium, czyli rdzeń fuzyjny. Odkryjmy to sobie i uwaga, ta mapa nazywa się The Iris. Czyżby to jest to, o czym mówi Tekarda Mondata? Wszyscy jesteśmy jednością ze źrenicą i wychodzi na to, że ma rację, gdyż źrenica jest to nazwa omnium łączącego ze sobą omniki i mnisi pewnie wyczuwają obecność jakiegoś wyższego dla nich, jakby nie patrzeć, bytu. Być może The Iris to jest właśnie to oko, konspiracja, która odkryła Sombra. I teraz ciekawostka, która niestety pewnie już nic nie znaczy. Jeśli się przyjrzycie, zobaczyć można logo Ateny. Jak to zobaczyłem po raz pierwszy, to po prostu padłem z wrażenia. Strasznie się zajarałem, iż to potwierdza moją teorię, że Atena jest boskim programem, że jest to logo korporacji, która stworzyła roboty i Atenę by je kontrolowała. Ale jako że Blizzard na Echo umieścił te logo po prostu by wypełnić pustą przestrzeń, tak prawdopodobnie tutaj zrobili to samo. Nie zmienia to faktu, że w planach może być mapa wzorowana na The Iris z projektu Titan. Dobra, jak dotąd przedstawiałem wam wiele różnych przykładów, ale tak naprawdę większość z nich moim zdaniem nie ma żadnego znaczenia dla rozwoju fabuły lub nie zapowiada nowego kontentu w grze. Ot tak po prostu nawiązuje do greckiej mitologii. To, że w mitach mamy Moiry i tak samo nazywa się bohaterka, jest raczej tylko ciekawostką. Ale i tak te ciekawostki czemuś służą, czyli nakierowują nas. Dzięki nim nasza czujność jest większa i w przyszłości, gdy pojawi się coś z pozoru nic nieznaczącego, będziemy wiedzieć, że to jednak jest jakaś wskazówka. Gdyby nie ta powalająca ilość odniesień do starożytnej religii, obok następnego przykładu moglibyśmy przejść obojętnie, a moim zdaniem jest on kluczowy. Zatem, moi drodzy, czas w końcu przejść do punktu kulminacyjnego, meritum tego filmu. Aż mnie ciarki przechodziły, jak o tym myślałem. Półtora roku temu w trakcie świąt Blizzard uruchomił specjalny stream z Jeffem Kaplanem w roli głównej. Transmisja trwała prawie 10 godzin i przez cały ten czas reżyser gry nie robił nic innego, jak siedział przed kominkiem. To, co teraz widzicie, trwało przez kawał czasu i nic innego się nie działo. No dobra, co jakiś czas, tak nie wiem, co pół godziny Jeff coś robił.
Odpakowywał prezent, jadł ciastka, raz oberwał mikrofonem, ale to nie było nic szczególnego. Tak naprawdę to wszystko było zapętlone i przez większość czasu puszczano w kółko jedną sekwencję. Widzowie się głowili, co to może oznaczać. Czy Kaplan w końcu powie coś ważnego? Prawie na samym końcu oświadczył, że zapowie 27 bohatera. Blizzard oczywiście sobie z nas zażartował i w momencie jak Jeff niby mówi o nowej postaci, pojawiły się zakłócenia, zupełnie jakby Sombra zhakowała stream. Koniec końców, w trakcie tych 10 godzin nie pojawiło się nic ważnego. Ot taka sympatyczna akcja ze strony Blizzarda. Czy aby na pewno? W którymś momencie Kaplan zwrócił się do pewnego youtubera. Może go kojarzycie? DinoFlask. Tworzy on prześmieszne przeróbki, sklejając pojedyncze słowa Jeffa, nadając im nowe znaczenie. Kaplan wypowiedział 4 słowa, które były skierowane do DinoFlaska, by wykorzystał je w swoich filmach. A te słowa to:
Orca, killer whale, gratuitous. That's it. Thank you.
Mogłoby się wydawać, że te słowa nie przedstawiają niczego konkretnego. Nic bardziej mylnego. Moi drodzy, weźmy sobie te 4 słowa i z każdego zabierzmy ostatnią literkę. Ares. Słuchajcie, gdyby nie taka ogromna ilość nawiązań do greckiej mitologii, to uznałbym to za przypadek. Ale w momencie, gdy w grze mamy tyle elementów, które nazywają się dosłownie tak jak greckie bóstwa, to mam uwierzyć, że gdy Jeff wypowiada 4 słowa, to zupełnym przypadkiem akurat ich ostatnie litery idealnie układają się w imię greckiego boga. Nie, moi drodzy, to było specjalnie. To jest Blizzard. Oni stworzyli niesamowicie skomplikowane Sombra ARG. W bardzo wyrafinowany sposób ukrywali zagadki, które potem wymagały deszyfrowania i tym podobne. Jestem pewien, że Jeff przekazał nam ukrytą wiadomość, czyli Ares. Kim on dokładnie był? Ares to grecki bóg wojny, lecz w odróżnieniu od jego siostry, Ateny, nie jest on patronem wojny sprawiedliwej, tylko okrutnej i bezwzględnej, ale symbolizował też odwagę oraz męstwo. Co może oznaczać ta wskazówka dana przez Jeffa? Przyjrzyjmy się, jakie są powiązania Aresa z tym, co jest w Overwatch. Po pierwsze, wcześniej omawiałem wielką statuę na Ilios, czyli domniemane nawiązanie do kolosa rodyjskiego. Ten cud starożytnego świata przedstawiał boga Heliosa. Jednak, tak jak wcześniej mówiłem, do Heliosa należały inne atrybuty. Hełm statuły na Ilios wygląda bardzo podobnie do tego noszonego przez Aresa, więc moim zdaniem posąg na Ilios tylko luźno nawiązuje do kolosa rodyjskiego, a przedstawia boga wojny. Tak samo z ikoną gracza. Sądzę, że na niej jest hełm Aresa. Wcześniej opowiadałem o micie o sąd Parysa, o śmiertelniku, który miał wybrać najpiękniejszą boginię, czyli kłótnia Hery, Ateny i Afrodyty o złote jabłko.
Ares, jak przed chwilą mówiłem, był bratem Ateny, natomiast jego matką była Hera, a kochanką Afrodyta. Widzicie, na Ilios odkryto rzeźby trzech bogiń i z każdą z nich Ares jest powiązany. To akurat może nic nie oznaczać, gdyż w greckiej mitologii większość bogów miała wielu kochanków, masę dzieci i rodzeństwa, generalnie każdy z każdym, taka moda na sukces. Nie no, dobra, trochę przesadzam, ale przedstawione powiązanie niekoniecznie jest czymś nadzwyczajnym. A może to jednak zostało uwzględnione przez Blizzarda. Przejdźmy do sedna. Atena była boginią wojny sprawiedliwej, a w Overwatch doradza Winstonowi. Najprawdopodobniej będzie też częścią reaktywowanej organizacji. Natomiast Ares jest jej przeciwieństwem, patronuje wojnie bezwzględnej i uważam, że Ares w Overwatch, tak jak Atena, też może być boskim programem, lecz grecki bóg wojny będzie częścią szponu. I niedawno pojawiło się coś, co w końcu może sklei to wszystko w całość. Na koniec misji archiwów Czarne Chmury poznajemy tajemniczego Omnika. Od razu pierwsze co pomyślałem to, czy pasuje on jakoś do mojej teorii. Może to jest Ares, albo jest wcześniej wspomnianym Prometeuszem. To również ma sens. Wszystko to jest dla mnie niesamowicie interesujące. Mówiłem na początku, że w Overwatch istnieje wiele nawiązań do innych wierzeń, ale jak sami widzicie, jest przeogromna ilość odniesień właśnie do greckiej mitologii. Prawdopodobnie ma to jakieś znaczenie i będzie tego więcej. Lecz oczywiście równie dobrze to może być nic takiego i Blizzard inspirował się mitologią po prostu, by to fajnie wyglądało. Mam szczerą nadzieję, że Wam się podobało. Przyznam, że sporo się napracowałem nad tym filmem, dlatego będę wdzięczny, jeśli napiszecie w komentarzach, co o tym sądzicie, zostawicie tą łapkę w górę i podeślecie to komuś, komu też się może spodobać. Trzymajcie się, cześć!